Zacznijmy film jeszcze raz.
O.
Jesteśmy przy szpitalu w Choroszczy. Przywiozłem Krzyśka do Choroszczy, żeby pokazać mu.
O.
Witają nas w Choroszczy. To jest taki park yy, nowo zrobiony, że jest ten, yy, jak to się nazywa? Plac zabaw dla dzieci, takie różne urządzenia gimnastyczne do ćwiczenia. I jest tężnia solankowa, jak w Ciechocinku, że można poddychać sobie wodą z solą, powietrzem takim zjonowanym, świeżym. Yy, o, o to, o to chodzi w, w tej całej instalacji. Krzyśkowi się nie chce tam pójść, żeby poddychać, to ja pójdę chwilę, poddycham. <laughs> No, jedziemy dalej?
Nie, Rafale, chodź, jedziemy.
Ale na lody, Krzysiek, chcesz, no.
Jedziemy dalej. No to tam.
Poczekajcie, ja, ja na, szybko podbiegnę i powiem Krzyśkowi, czy to fajne powietrze, czy nie. Zaraz wracam. No tu. Sprzątnij po swoim psie. Tu mgiełka jest. Tu jest w ogóle otoczenie, taki sklep Biedronka, gdzie zawsze zakupy się robi, jak się odwiedza pacjentów w szpitalu w Choroszczy. No i tak to wygląda. Woda cieknie po darninie i robi dobry klimat. Słychać, jakaś karetka wiezie pewnie kogoś znowu do szpitala. A jak mówiłem, że karetka wiezie pacjenta. A tam dalej jest plac zabaw dla dzieci. I bulwary Choroszczy. Cieknie woda po darninie. Jest niby taki... Ale nie, to jest trochę różnicy. Nie, tak jak blisko podejdziesz, to... No jest taki, trochę jak w sosnowym lesie. Taki zapach.
Ja tam nic nie czuję.
<laughs> Fajne, troszkę pieniążków na to poszło z naszych publicznych podatków.
No, a ja to właśnie dochodziło.
<laughs> O to pewnie, tak, pewnie o to chodziło. No, Krzychu wzywa. Tak, Krzysztof! Ja, ja już idę. Pan i władca każe. Przyje, przywieźliśmy Krzyśka po to, żeby się porelaksował, ale widzicie, Krzysiek jest trudnym człowiekiem. Ale odwiedził Choroszcz dzięki nami. Dzięki nam. To na razie.